Ale tu ta muzyka siada, nie? Zresztą trochę przyciszę tutaj. Sprawdzę normalnie, aż jak, jak bardzo ją słychać. Dobra, myślę, że taki, tak, tak głośno może być. New game, normal. Ale czekajcie, bo ja muszę nazwać, nazwę streama zmienić. E, tagi. Welcome to... Welcome to the game. To... Gotowe. Dobra. U mnie w domu nikt mnie nie woła. Um, ustawmy to sobie tutaj. Zero day tutaj. Mogę to w ogóle zmniejszyć? Chyba nie. Dobra, ustawmy to tu. To tu. A N. E, tutaj Skybreak szybko. Note. Note sobie damy tu. O. Zrobię przerwę. Zaraz będę, tylko zamknę drzwi. Ale dawno w tą grę nie grałem i mam ochotę, strasznie dostałem ochotę grać w tę grę. Naprawdę. Tak wielkiej ochoty dawno nie miałem, jak dzisiaj. Właściwie to powinienem puścić muzykę, więc puszczę na... Puszczę na razie muzykę z Spotify, a następnym razem puszczę coś innego. Ja chyba nie wyłączyłem kompa, nie? Ale backdoora nie mam, więc jest git. Chociaż nie git, bo może mnie policja złapać. Zapierdalaj. Czwarte. Piąte. Szóste. Siódme. No z przeszłości. To idealny moment, żeby poczuć znów energię ludzi, których rozumiesz bez słów. Do wszystkich świata stron. Mam tę energię. Teraz na górę, bo... Czekaj. Od kiedy on tutaj tak stał? Uuu. Dawaj zielone.
Długo tego zielonego nie ma. Już myślałem. O! No i git. Ja bym chciał zrobić taki jeden test naszego Hitmana w tej grze. A, a mianowicie... Dobra, włączmy. A mianowicie to jak się kupuje motion sensory, nie? I sprawdza się na komputerze te motion sensory, czy zrobiły się czerwone, jak nie ma się jeszcze motion alert. Tam pisze floor eight, floor eight. To czy jakbym dał motion sensory floor eight, floor, floor eight i parter gdzieś przy wejściu, nie? To czy by tam przy wejściu też zareagował? Czy to jest całe przejście, czy Lukas przechodzi od samego dołu do samej góry, czy od gdzieś dookoła nas? Chodzi mi, czy gdzieś od jednej czy z drugiej strony naszego floru. To jest taka moja rozkmina. Okej. Zapomniałem. Zapomniałem sobie przygotować listę. Wait, ja, ja, ja zanim cokolwiek porobię, to ja idę wpisać. Czekajcie, bo ja wam pokażę w ogóle, co ja robię. Co ja teraz będę robić. A, tu mam. Napisać available and times. Akceptuj. Always available. Teraz robimy. Nie wiem, czy mam open office. Nie, to ja sobie tutaj będę patrzył na telefonie. S. Teraz tak. Ja wiem. Wiem, co będę musiał zrobić. Będę musiał sobie tutaj sprawdzić. Czekajcie, ja, ja wezmę długopis. Ja wezmę jakiś długopis i coś do pisania. I sobie teraz wypiszę wszystkie strony, jakie mam na DeepWiki jedynce i sobie potem ten tutaj wpiszę, e, które są aktywne, które nie. Żeby to szybko szło. Oj, dobra, zmieniamy. Juventus. Juventus. Juventus? Co? Teraz to Adam straciłeś mnie szacunek, nie?
Wkurzające jest to, że każda osoba, która pobiera Welcome to Game, ma prawdopodobnie ma te trzy deepwiki, nie? I teraz problem polega na tym, że te strony, nie wiem, czy one, po, po zobaczymy, bo możliwe, że jest, są trzy profile na przykład stronie. Powiedzmy, że na jednej stronie są te i te, te z innej strony, na jednej deepwiki są te i te strony, na drugiej deepwiki są te i te i tak dalej, i tak dalej. I potem to się miesza. U każdego, u każdej osoby e, miesza się kolejność tych stron. I co czwarta osoba ma ten sam deepwiki wtedy tylko. To też jest trochę problematyczne dla ludzi właśnie, które robią te, takie poradniki, jak my robimy. Dlatego ja sobie teraz wypisuję wszystkie z jednej strony i zaraz będę sprawdzać, które są z tych stron aktywne, a które nie. Okej. Grandness Fantasy haczyk. Mmm, fajna muzyczka, babcia. Ale kocik by się przydał, wiesz? Pamiętam, że gdzieś yy, tych entries też było coś. Ej, naprawdę muszę się zesrać przez to. Nie żartuję, zesrałem się przed chwilą. O, ciul. Okej, dwanaście, ale stonks. O panie, jaki stonks factor.
trzy, pięć, trzy, sześć, nic tu nie ma, prawda? Dobra, lecimy do domku. Wi-Fi, Wi-Fi zmienię. Zaraz. Jeszcze trochę czasu mam. Dobra. dwadzieścia cztery zmieniałem. Więc jeszcze trochę czasu jest. Co to mamy następne? Milk Supply. Little Friend będzie chyba taka strona z kotami, ale nie wiem, kiedy ona jest otwarta. Milk Supply. To jest posrana trochę strona. Nie powiem. Tu, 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 tu. Dajcie może Deep Wiki dwóje, co? Fajnie by było. To chyba nie jest Deep Wiki trójka, prawda? Chociaż? Nie. To można nacisnąć Formal Milk. Okej. Ja może teraz profilaktycznie tak zmienię Juventus. Juventus. No właśnie. Minęło dwadzieścia minut grania. Nie wiem, czy ja to nie źle zrobiłem. Z tego co ja pamiętam, to się chyba zmieniało co dziesięć minut, a nie co dwadzieścia. A... Debil. Ale nawet się nie zestrałem, to znaczy... Zestrałem się, ale no wiecie, nie aż tak. Nie zesrałem się aż tak, żeby się drzeć. Kurwa. A te, nie. youtube kropka com. Web. Co? Dobra. Weźmy. Ej, no. No, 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 no. Please, no. Ja będę pisał do Adama. O, jest. Zajebiście.
I agree.
Steile These. In
Nope. Czekaj. Wait. Wait, bo ja nie wiem, co to. No i ciul. Weź napisz na czacie. Hmm. Czemu nie pokazało? Ja piciu, jestem idiotą. O, przepraszam. Dziękuję za followka. Tutaj. Arabskie techno. Jak to? To chyba, chyba, to było chyba to, nie?
She is.
Tak.
Self-destruction system has been activated.
To jest to.
This island will self-destruct in
Tu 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 ru, tu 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 ru, tu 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 ru, ru, tu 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 ru, tu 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 ru, tu tu tu. Kocham.
September twenty-eighth. Daylight. The monsters have overtaken the city.
To jest chyba w grze, nie? Ta muzyka. O. Why do you ask to me or I can speak German? What do, do what do you mean? Wait. Here was green. Okay, thank you. E, pff, Skan. Ale skan, bo zaraz mogą mi wyjebać na ryj. Jak tam? Stonks! Co jest? I to jest to, o czym ja mówię. No są inne strony. Scream Beach pamiętam, że działa. To one go. Tu, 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 tu. Food Doctor pamiętam, że działa. Hey, I love cats. I love cats działa. Ty, ale to jest posrane as fuck.
This is fucking bullshit. Uuu. Mamy. Czyżby? Czyżby to było to? Maybe this is it. No way. Nie gadaj. No way! I love this game now. I fucking love it. I'm just fucking... No way! No ile farta można mieć za jednym razem? Ja... Przecież to jest jakby... Ja pizgam. Nie, ja potrzebuję przerwy, bo ja wiem, że teraz zostanę taki, taki łomot. Taki łomot. Notes otworzę, kurwa. Notes. Nie ten notes. Nie notes, tylko bardziej notatnik. Notatnik. Kurwa, tutaj zapiszę to. Tutaj kopiujemy to. Okej, tutaj robimy tak, to jest skan. Nie skan, skan. Pociskam jeszcze, naciskam trochę jeszcze. Tu już chyba nic nie będzie, ale dobra. No ja mnie dojadą as fuck. To by było za, za oczywiste, jakby było. E, bo mi się zlagowało. O, teraz. Okej. No jar fuck off. Please. I mean, I don't have... O! E, nie zgodzę się z twoją... Z tym, co ty napisałeś, bo nie trzeba zmieniać Wi-Fi dongle co dziesięć minut, tylko trzeba zmieniać Wi-Fi co dziesięć minut. Co pięć minut w realu, czyli co dziesięć minut w grze. A ja o tym zapomniałem i robiłem co dziesięć minut w realu. Eee, no, także ja chyba nawet je, mam go w złym miejscu tak naprawdę, więc teraz sobie go zmienię eee, na Suck Me. Okno nie jest otwarte, także wujek Lukas na razie nie przyjdzie. Stary, ja wiem, jak to się gra, okej? Lukas nie przychodzi, kiedy jest okno otwarte. To znaczy, może, możesz mieć rację, ale nie o to chodzi. I tak muszę kupić sobie motion sensory na to, nie? Więc nawet nie myślę o oknie, dopóki nie mam motion sensora.
Dziękuję za podpowiedzi, może masz rację, ale no... Ja bardziej boję się... No, w tych maskach. I w ogóle nie wiem, gdzie tutaj mogą być jakieś kody schowane, naprawdę. Ten pierwszy kod to był taki fart, bo on był tak na wierzchu, tak po prostu pisało go. Amanda. W ogóle powinienem teraz sobie załatwić trzeci. T V-ki. Słychać moją myszkę. Oh shit. Nie, tu nic nie ma. Dobra, lecimy na other. O, panie, sio, sio, czu, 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 czu. Powiedz mi, co ile sekund on idzie? To znaczy, po ilu sekundach nie patrzenia na niego on idzie? How do it? Teraz pewnie nie przyjdzie. Ale no, wolę... Ja wolę mieć to... Już to mieć w sobie, to chodzenie. Po dziesięciu? Tak szybko? Już to idzie? Myślałem, że tak gdzieś po piętnastu. No nie, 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 wracaj, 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 zanim zniknie. A nie mogę, fuck. Oh wait, there's something here. Ciekawe. Czy tutaj można by było właśnie w tym miejscu znaleźć kod? Że tutaj nagle pisze gdzieś kodzik. Eee, no gdzie te haksy? Halo, ja się pytam. Ale się zesrałem, nie? Dosłownie dostałem ten. Gęsiej skórki. Czy to mi się właśnie przed twarzą zamknęło? Naprawdę? Dollmaker, utkaj łeb. Naprawdę. To by było creepy as fuck. Jeszcze jedną minutę poczekam. Usłyszałem coś w uchu. Odwróciłem się i on tam stał. Jezus Maria. No ku... dziesięć sekund? Po dziesięciu sekundach słyszałem. Czy jest okno otwarte? Okno jest zamknięte, dobra. Czy to będzie jedna z tych posranych stron, które mają dziesięć jeszcze innych stron? Nie, nie tym razem. Dobra.
Lecimy po paczkę. Sram, ale lecę. Aż połknąłem ślinę ze strachu, nie? Ja nie wiem, czy on był, czy go nie było, ale słyszałem takie chlapanie wodą. Zgaszę światło, bo ja może ten tutaj coś może mi się uda zrobić. Ostrość dajmy najniżej. Okej. Ja nie wiem, czy on idzie, czy nie. Czy to są jego kroki, czy coś innego. Nie ma go, prawda? Wiecie, co by było O P? By się otworzyło te drzwi, spojrzało się na lewo i nagle by się go widziało. Nie tak przez chwilę. Wypierdalaj, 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 wypierdalaj. O, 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 o. I na nowo. Tryk tak. To jest osiem, prawda? Tak. Już myślałem, że nie ma światła. Nobody here. For sure. Dobra. Najpierw tutaj z tej strony dam, bo może... Jestem ciekaw, czy to ma znaczenie. Tutaj damy najpierw. <clears throat> Ło kurwa. Teraz się znowu zesrałem właściwie.
Wiedziałem, że skurwysyn będzie. Czekaj, co? Okej, nie. Tu może być kod. Tu actually może być kod. I ja teraz sram. Bo jest otwarte okno. Ja sram, bo nie miałem jeszcze haksa. Czekaj, bo ja muszę tutaj ten filtr jeden zmniejszyć. Ja nie miałem jeszcze haksa. I fucking... Ja po prostu jeszcze nie miałem ani jednego. Ja grałem pod pół godziny i mi się jeszcze nigdy nie zdarzyło, żebym nie dostał haksa. A już mam otwarte okno. Hitman już może mnie zabić. Więc ja sobie teraz wyjdę z tej gry, dołączę sobie co innego, bo to jest... Się skórka, okej? Okej.
Jamendo dot com. Jamendo dot com.